W zeszłym tygodniu nastąpiło uroczyste rozpoczęcie budowy nowego odcinka drogi wojewódzkiej numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa. W jaki sposób ta droga usprawni ruch w powiecie?
Obserwujemy, że natężenie ruchu tranzytowego w mieście Jaśle rośnie i to gwałtownie rośnie, zwłaszcza na kierunku północ-południe. Bardzo dużo samochodów skraca sobie drogę przez, jadąc od granicy przez Nowy Żmigród w stronę Tarnowa, w stronę centralnej Polski, przejeżdża przez miasto. W tej chwili ten objazd jest skomplikowany, bo trzeba objechać aż do Warzyc, więc i duże natężenie ruchu jest w okolicach skrzyżowania z drogą dwadzieścia osiem i drogą dziewięć dziewięć dwa, czyli Wojska Polskiego i ulicy trzeciego Maja na tak zwanej Pohulance. Ten odcinek drogi dziewięć dziewięć dwa, czyli Jasło, granica państwa Ożenna, umożliwi skrócenie tego przejazdu, odciąży te ulice, które są na ulicy trzeciego Maja i Metzgera. Trochę obawiamy się, że zagęści się ten ruch pod wiaduktem na ulicy Kasprowicza, czyli na skrzyżowaniu ulicy Kasprowicza z drogą dwadzieścia osiem. Tu czynimy starania, żeby to skrzyżowanie poszerzyć. Przygotowujemy koncepcję, my jako powiat, ponieważ część tej drogi jeszcze należy do powiatu, więc mamy tytuł prawny do tego, żeby takie działania podjąć. Ta droga będzie bardzo dobrą drogą, ponieważ będą drogi serwisowe, będzie droga rowerowa, skrzyżowania przy klasie G są w większych odstępach, więc ten ruch na tej drodze będzie bardziej płynny i bardziej bezpieczny. Szeroki pas, dwadzieścia metrów, także to będzie wizytówka taka wjazdowa do miasta Jasła, a w połączeniu z tą drogą K G dwa umożliwi szybszy przejazd właśnie do Ronda Solidarności i wyjazd w kierunku Tarnowa.
Na terenie, na terenie powiatu trwa wiele inwestycji drogowych. Jednym z nich jest budowa mostu w Dobrucowej. Na jakim jest, i na jakim jest etapie?
Mamy świetną firmę, która prowadzi te prace. Te prace idą w bardzo dobrym i szybkim tempie. Dzisiaj rozmawiałem z panem prezesem tej firmy i mówił mi, że w przyszłym tygodniu odbędą się próby obciążeniowe, czyli zostanie jeszcze w najbliższych dniach wykonana nawierzchnia asfaltowa, zostaną wykonane bariery, I po tych próbach obciążeniowych zostanie już uruchomiony ruch pieszych. Gdy zakończą się formalności związane z oddaniem do użytku tego mostu, to wtedy zostanie już uruchomiony ruch pełny. Także prawie dwa miesiące szybciej zostanie oddany ten most. Mam nadzieję, że w połowie października lub do końca października na pewno wszystkie formalności zostaną załatwione, bo technicznie, technicznie tych prac naprawdę już niewiele pozostało do wykonania. Most wygląda bardzo pięknie, będzie w kolorach, w barwach narodowych, biało-czerwonych, dźwigary są pomalowane na czerwono, natomiast betonowe bariery będą na biało. I mam nadzieję, że ten most przyczyni się do udrożnienia ruchu dla gminy Tarnowiec. Mieszkańcy na to czekają. Stary most był w bardzo złym stanie i z ograniczonym tonażem. W tej chwili tego ograniczenia nie będzie. Mamy też jeszcze w trybie przetargowym ogłoszony odcinek drogi od mostu do najbliższego tam zakrętu, który jest w złym stanie, to jest około dwieście metrów i mam nadzieję, że w tym roku również te dwieście metrów zostanie wykonanych. Także cała droga od drogi dwadzieścia osiem w Szebniach do Dobrucowej w stronę centrum gminy Tarnowiec będzie gotowa i w dobrym stanie.
Powiat otrzymał niedawno prawie cztery miliony złotych z Funduszu Dróg Samorządowych. Jakie drogi zostaną wyremontowane?
Otrzymaliśmy osiemdziesięcioprocentowe dofinansowanie, a zgodnie z tym, co w tych wytycznych było ustalone, to mieliśmy otrzymać sześćdziesiąt procent dofinansowania. Już mamy dwie drogi wykonane. Już mamy dwie drogi wykonane. Prawie kilometr drogi od skrzyżowania z drogą Szebnie-Chrząstówka w stronę Niepli. Także jest piękny odcinek drogi wykonany i no, czekamy tylko na odbiór, ale wszyscy już korzystają z, z tej drogi. I druga, drugie zadanie to jest ulica Kraszewskiego. Ulica Kraszewskiego to jest niecałe pół kilometra w centrum miasta Jasła. Ostatnia ulica, którą powiat posiadał w złym stanie. Już wszystkie ulice, które powiat posiadał w centrum miasta, są w dobrym stanie. A to był również warunek konieczny do zamiany, ponieważ na poprzedniej radzie powiat dokonał zamiany ulic, czyli te ulice, które są w centrum miasta, przechodzą do miasta, natomiast my jako powiat bierzemy ciąg dróg miejskich i zamierzamy budować przeprawę mostową, czyli bierzemy ulicę Żniwną i ulicę Towarową i te ulice chcemy połączyć mostem na rzece Jasiołce. To będzie taka wschodnia obwodnica miasta Jasła, lokalna oczywiście dla ruchu lokalnego, która umożliwi łatwiejszy przejazd pomiędzy Sobniowem i Hankówką. Również mieszkańcy Tarnowca i wielu innych części powiatu będą mogli przejeżdżać do tej dzielnicy przemysłowej z pominięciem tych dróg tranzytowych, bo na tych drogach tranzytowych ten ruch jest coraz większy, więc stosujemy taką politykę wyprowadzania lokalnego ruchu na lokalne ciągi drogowe. Te ciągi właśnie udrażniamy. W ubiegłym roku zakończyliśmy drogę Jareniówka-Trzcinica. Ona się w tej chwili przydaje, gdzie na drodze dwadzieścia osiem prowadzone są poważne roboty, są poważne utrudnienia, są, jest ruch wahadłowy, więc ten ruch się przenosi na, na, na te drogi właśnie lokalne. Trzecia droga to jest Szebnie, Chrząstówka, Przybówka, kilometr drogi, będą chodniki, będzie powierzchnia na sześć metrów poszerzona, podniesiony standard, więc to jest również świetna wiadomość dla mieszkańców Szebni, dla mieszkańców Chrząstówki, dla mieszkańców Przy, Przybówki i Niepli. No i czwarta droga, którą realizujemy, dzisiaj podpisaliśmy umowę, to jest droga Kołaczyce-Brzyska, Brzyska przez Wieś. Ostatni odcinek tej drogi od Kłodawy w stronę mostu, blisko kilometrowy, będzie poszerzony, będą również chodniki. Ta droga no, jest bardzo niebezpieczna, bo to jest prosta droga i kierowcy jadą tam zbyt szybko, a przechodnie nie mają naprawdę miejsca na to, żeby bezpiecznie wzdłuż tej drogi przejść. Dlatego bezpieczeństwo na tej drodze zdecydowanie się poprawi i mam nadzieję, że wszyscy będą zadowoleni, a przede wszystkim no, uzyskaliśmy prawie cztery miliony dofinansowania i nasz udział jest w tym przypadku tylko dwudziestoprocentowy. Mamy również zapewnienia od gmin, które również nas wspierają przy realizacji tych zadań. Także niewielkim kosztem wykonamy blisko trzy i pół kilometra dróg, uruchomimy czy dokończymy ciągi drogowe, które pozwolą bezpieczniej poruszać się po tych drogach powiatowych.
Jeszcze kwestia ostatnia, którą zostawiłam. Trwa stabilizacja osuwiska w Świątkowej Wielkiej. Na jakim jest etapie?
To osuwisko było niezwykle niebezpieczne dla mieszkańców wsi Świątkowa Wielka, dlatego że oni tam mają jedyny dojazd i na tym potoku, gdzie jest ten most, przed tym mostem się obsunęła nawierzchnia, obsunęła się korona drogi na długości około pięćdziesięciu metrów i gdyby się obsunęła w pozostałej części, to wtedy mieszkańcy byliby odcięci od świata zewnętrznego, od głównych szlaków drogowych. Na dzień dzisiejszy została wykonana palisada, została, zostały wykonane umocnienia brzegowe, zostały wykonane odwodnienia, więc pozostała do wykonania tylko nawierzchnia na tym niewielkim odcinku, bariery ochronne i do piętnastego października już będą roboty. Mam nadzieję, że będą odebrane. Także to jest na ukończeniu projekt kosztował około miliona złotych, ponad milion złotych.
Na tym temacie zakończymy dzisiejszą rozmowę. Adam Pawluś, starosta jasielski, był gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.